Cześć, witam serdecznie. W dzisiejszym odcinku stestujemy kolejne piwo z Warszawskiego Festiwalu Piwa, przywiezione z Warszawskiego Festiwalu Piwa właściwie, a będzie to piwo z browaru DeFacto, które to wybraliście w głosowaniu na Instagramie i Facebooku. Będzie to Tropical Cyclone z browaru DeFacto, jak już mówiłem. Piłem wcześniej, tak poza kanałem, Barakito Milk Stout, to drugie piwo właśnie z DeFacto i powiem Wam, że całkiem, całkiem fajny staucik, bardzo fajna kontra cytrynowa z tego zestu z cytryn. Ciekawie to się komponowało. Piwo przyzwoite, właściwie podeszło jak najbardziej. Jedyne, do czego bym się przyczepił, to trochę zbyt wysokie nasycenie jak dla mnie, bo troszkę niestety te bąbelki drapały w gardło, ale poza tym piwo super. Zobaczymy, jak będzie tutaj, co przyniesie nam to piwo. Jak widzimy, etykietka bardzo fajna, taka tropikalna z papugą. Także etykietka na plus, na pewno bardzo fajnie to kolorystycznie wygląda. Kojarzy się rzeczywiście z tropikami. Jest to oczywiście cytrus APA, jak już mogliście zobaczyć. Piwo niefiltrowane, niepasteryzowane, dlatego chciałem je dość szybko wypić, ponieważ wiecie, jak to jest z piwami niepasteryzowanymi, a przynajmniej ja osobiście im nie za bardzo ufam, więc kręcę ten odcinek. Dzisiaj jeszcze także nakręcę dla Was drugi odcinek z browarem spółdzielczym i to będzie tyle, jeżeli chodzi o piwa z WFP. Zamkniemy już ten temat, a tymczasem przeczytajmy, co mamy na etykiecie. Tropical Cyclone, Citrus APA. Tropical Cyclone to piwo uwarzone w stylu American Pale Ale z dodatkiem zestu z owoców cytrusowych. Aromat amerykańskich chmieli Citra i Simcoe w połączeniu z owocami tropikalnymi powoduje, że piwo jest soczyste i sesyjne. Piwa z browaru rzemieślniczego DeFacto to wrażenia zamknięte w butelce dla koneserów odważnych smaków, dla tych, którzy od piwa oczekują czegoś więcej. Tutaj mamy jeszcze parametry, przeczytajmy. Alkohol 6,2%, ekstrakt 14%, data ważności do 27 lipca 2019 roku. Składniki: woda, słód jęczmienny, słód pszeniczny, płatki owsiane, chmiel, drożdże. Dodatki: pomarańcze, pomelo, mandarynki, cytryny, limonki, kumkwat. No to ten kumkwat to jest właśnie coś takiego. Jak widzicie, taki owoc podobny trochę do pomarańczy, taka rozwalcowana pomarańcza, bym powiedział. Ciekawe jak smakuje, chociaż myślę, że może być w smaku dość podobne do pomarańczy, ale zobaczymy, czy będzie tutaj wyczuwalna w tym piwie. No ciekawie, nigdy, nigdy nie próbowałem tego owocu, więc trudno powiedzieć, na pewno coś nowego. I mamy tutaj jeszcze trawę cytrynową jako dodatek, także no bardzo takie egzotyczne dodatki.
Jak to już mogliśmy przeczytać, dodatek zestu z owoców cytrusowych, więc mam nadzieję, że właśnie tutaj zest z tych owoców był użyty. Zapowiada się ciekawie. Tak jak już czytałem, piwo niefiltrowane, niepasteryzowane, a więc przejdźmy do zapachu z butelki. Chmielowo. Czuć cytrusy na pierwszym planie. Powiedziałbym, że na pierwszym planie tak grejpfrutowo. Właśnie coś w typie tego pomelo. Mandarynka wyczuwalna jak najbardziej. Pojawia się też aromat tej trawy cytrynowej, może lekka limonka. Aromat generalnie z butelki dość słaby i taki, można powiedzieć, nieoczywisty, aczkolwiek te owoce cytrusowe rzeczywiście czuć. Da się rozpoznać kilka z nich. Zapach przyjemny, przyjemny, chociaż nieintensywny. Zobaczmy, co będziemy mieli w szkle. Jak widzimy, barwa z mojej strony taka złota, z waszej perspektywy na pewno ciemnozłota. Tak, takie złoto, no troszeczkę ciemniejsze bym powiedział. Nie ciemne, ale już takie troszeczkę ciemniejsze, na pewno nie jasne złoto. Piana mało obfita, drobno i grubo pęcherzykowa, bo pojawiają się tutaj także grube oczka. A może nie jakaś taka bardzo ładna, wybitna, ale myślę, że nie ma tragedii. Na pewno jakoś nie wygląda źle ta piana. Zobaczmy zapach ze szkła, co my tutaj mamy. O, tutaj już intensywniej owocowo. Jest chmielowo. Czuć chmiel, to na pewno. Czuć właśnie owoce w typie cytrusów, grejpfrut, mandarynka, pomarańcza, pomelo wyczuwalne. Nie czuję już tutaj tej trawy cytrynowej, ale czuję też taki właśnie słodki zapach, który jest mi trudno określić. Może to właśnie ten kumkwat daje tutaj takie aromaty, ale nie potrafię go przypisać do żadnego znanego mi owocu, także może być to ten kumkwat. No ciekawie. Limonka wyczuwalna. Gdzieś na samym końcu w tle słodowość, diacetylu brak, także spoko, myślę, że spoko. Karmelu także nie ma, jest owocowo-tropikalnie w zapachu. Zapowiada się bardzo, tak, powiem Wam, obiecująco. Nawet szczerze powiem, że niektóre New Englandy mają słabszy aromat, gorszy, bardziej ubogi, a tutaj jest bardzo fajnie, tak tropikalnie, owocowo, także zobaczmy smak, bo się nie mogę doczekać już, co nam przyniesie to piwo.
No, powiem Wam, jest fajnie, jest fajnie. Goryczka na takim poziomie niskim, coś pomiędzy niskim a średnim. Nie jest to jeszcze taki poziom średni, nie jest to też już niski. Taki umiarkowany bym powiedział. Nie ma tutaj w smaku żadnego diacetylu ani nic w tym stylu. Są fajne owoce tropikalne właśnie wyczuwalne. Jest chmielowo przede wszystkim. Właśnie ta chmielowość łączy się z tymi owocami cytrusowymi. Na dalszym planie właśnie takie pomelo, bym powiedział, trochę tej trawy cytrynowej czuć. Na języku jest takie leciutkie, może nie ściąganie, ale takie leciutkie mrowienie, może leciutka cierpkość, ale to taka minimalna. To tu by można było się do tego przyczepić jedynie, ale poza tym piwo przyzwoite, jest cytrusowo, jest chmielowo, goryczka umiarkowana, nie ma tutaj właśnie diacetylu, nie ma karmelu. Fajne takie piwo orzeźwiające, owocowe, tropikalne rzeczywiście. No de facto muszę powiedzieć, że jak na razie to piwka bardzo fajne, bardzo fajne. Tak jak mówiłem już, baraki to było super, to też jest dobre. Szczerze mówiąc, nie będę tutaj porównywał, co bardziej mi smakuje, bo tamto piwo to był stout, to jest APA, ale obydwa właściwie smakują mi na równym poziomie. Tamto było ciekawe, ciekawe dzięki zestowi z cytryn, a tutaj tymczasem mamy rzeczywiście taką tropikalną bombę. Tropikalną bombę, jest chmielowo, jest goryczkowo, właściwie no goryczkowo, goryczka na poziomie umiarkowanym, jak już mówiłem. Bardzo udana APA w każdym razie. Nic tu nie jest przesadzone, jest bardzo właśnie tak orzeźwiająco. Powiem szczerze, że niektóre New Englandy mają uboższy aromat, no także jakbyście widzieli to piwo gdzieś, zastanawiali się nad czymś z DeFacto, to myślę, że możecie spokojnie to brać w ciemno, bo to dobre jest, po prostu to jest dobre. Także no, gratulacje browar DeFacto. Bardzo udany debiut na kanale, bo jeszcze w sumie DeFacto u mnie nie gościł, no co się wiąże z tym, że niestety jest niedostępny w moim regionie ich piwa, także nie bardzo miałem jak zakupić jakieś piwo od nich. No także debiut udany, oby tak dalej. To by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli piliście jakieś piwa właśnie z browaru DeFacto, coś polecacie, coś odradzacie, to piszcie śmiało. Jeżeli piliście Tropical Cyclone, to też napiszcie, jakie mieliście wrażenia związane z tym piwem. A tymczasem ja się z Wami żegnam. Trzymajcie się, Wasze zdrowie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.